Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. Wierzchołki trapezu ABCD mają współrzędne. Współrzędne A to jest minus 1 i minus 5, B to jest 5 i 1, C to jest 1 i 3, D ma współrzędne minus 2 i 0. Napisz równanie okręgu, który jest styczny do podstawy AB tego trapezu, a jego środek jest punktem przecięcia się prostych zawierających ramiona AD oraz BC trapezu ABCD. Musimy do tego przygotować najpierw pomocniczy układ współrzędnych. Tutaj będzie oś X, tutaj będzie oś Y. Oczywiście rysunek będzie tylko pomocniczy, on dokładnie nie odwzoruje nam, jak tak naprawdę wygląda ten trapez. Punkt A ma współrzędne minus 1, minus 5. Tutaj będzie minus 1 na x, tutaj będzie minus 5 na y. O, tu jest nasz punkt A. Punkt B ma współrzędne 5, 1. Raz, 2, 3, 4, 5. Gdzieś tutaj będzie 5 i 1, czyli ten punkt B o współrzędnych 5 i 1. Punkt C ma współrzędne 1 i 3. 1 na x, gdzieś tutaj będzie 3 na y, to jest nasz punkt C o współrzędnych 1 i 3 oraz punkt D o współrzędnych minus 2 i 0. Minus 2 i 0, tutaj jest punkt D o współrzędnych minus 2 i 0. Pi razy drzwi nawet wyszedł całkiem nieźle ten trapez. Może oznaczę go na zielono, żeby był widoczny. To jest nasz trapez. Widać, że AB będzie podstawą i DC będzie podstawą. Na oko on jest równoramienny. No i zobaczmy. Naszym zadaniem jest napisać równanie okręgu, który jest styczny do podstawy AB, czyli do tej podstawy, a jego środek jest punktem przecięcia się prostych zawierających ramiona AD oraz BC. Ramię AD oraz ramię BC. Czyli na przecięciu się tych ramion leży środek naszego okręgu. To może zróbmy przedłużenie ramion kolorem niebieskim. Tu jest przedłużenie jednego ramienia, tutaj będzie przedłużenie drugiego ramienia, coś w tym stylu. Gdzieś tutaj będzie leżał nasz środek o jakichś tajemniczych współrzędnych. No i zacznijmy od tego, że wyznaczymy sobie, spróbujemy przynajmniej wyznaczyć współrzędne tego punktu. Jak wyznaczyć współrzędne tego punktu? Bo wiadomo, równanie okręgu, ono wygląda następująco. To jest wzięte z tablicy x minus a do kwadratu dodać y minus b do kwadratu daje nam promień do kwadratu, gdzie a i b stanowią środek okręgu. No i to właśnie to a i b to są współrzędne środka okręgu, czyli w naszym przypadku nasz środek ma współrzędne a i b. I to a i b musimy znaleźć. Jak znajdziemy a i b, będziemy mieli co tutaj wstawić. No to zauważmy, że ten środek leży na przecięciu się dwóch prostych. Jeśli ja wyznaczę równanie jednej prostej, równanie drugiej prostej, później wyznaczę punkt przecięcia się tych prostych, to ja będę miał już środek okręgu. No to do dzieła wyznaczam najpierw prostą BC. Wyznaczam prostą BC. Jak to robię? Piszę sobie y to jest ax plus b. No i podstawiam po kolei punkt B pod to równanie, czyli 1 to się równa 5a plus b i podstawiam drugi punkt, czyli za y3, za x1, 3 to się równa 1a, czyli po prostu a plus b. Bierzemy to w klamrę, odejmujemy. Od dolnego równania albo od górnego dolne, to od górnego dolne 1 odjąć 3 to jest minus 2, 5a odjąć a to jest 4a, b odjąć b się skraca. Dzielimy stronami przez 4, co otrzymujemy? Minus 2 czwarte to się równa a, czyli minus 1 druga to jest nasze a. Ok, wiemy, że a to jest minus 1 druga, to jak policzyć b? Wystarczy, ja tutaj sobie w to miejsce wstawię minus 1 drugą, czyli 3 to się równa minus 1 druga plus b, minus 1 drugą na lewą stronę, czyli 3 i 1 druga to jest nasze b. Czyli równanie prostej, tej takiej fioletowej, to jest y równa się minus 1 druga x dodać 3 i 1 druga. Mam równanie tej prostej. Analogicznie obliczam równanie tej niebieskiej, czyli piszę sobie powiedzmy gdzieś tutaj. Y to jest ax plus b, tutaj plus b. I teraz podstawiamy sobie punkt A. Punkt A miał współrzędne minus 1 i minus 5, czyli będziemy mieli coś takiego minus 5 to się równa minus a plus b. I pod spodem podstawiamy punkt D. Punkt D ma współrzędne minus 2 i 0, czyli 0 to się równa minus 2a plus b. Odejmujemy sobie. Proponuję od górnego równania dolne minus 5 odjąć 0 to jest minus 5, minus a minus minus 2a to jest a. B odjąć b skraca się nasze, a to jest minus 5. Z tego wynika, że b. Jak policzyć b? Zobaczmy, jak ja w to miejsce, w miejsce a wstawię sobie 0, w miejsce a wstawię sobie minus 5 tutaj, to co będę miał? Będę miał takie wyrażenie. Minus 5 to się równa minus minus 5, czyli 5 plus b. 5 na lewą stronę, minus 10 to jest nasze b. Czyli b ma współrzędne minus 10. Zatem całe równanie to jest y równa się minus 5x odjąć 10. Zobaczmy zatem, mamy już dwa równania, mamy to równanie, mamy to równanie. Bierzemy je do układu, wspólnego układu równań. Mamy y to się równa minus 5x plus, odjąć, przepraszam, odjąć 10. Pod spodem piszemy y to się równa minus 1 druga x plus 3 i 1 druga. Zapisujemy, no i możemy sobie rozwiązać ten układ równań. Proponuję od górnego równania odjąć dolne, czyli y odjąć y to się skraca, nie ma nic, czyli 0, albo mogę po prostu tutaj nic nie pisać, albo niech już będzie to 0. Minus 5x odjąć minus 1 druga x to jest jakby dodać, bo dwa minusy dają plus, czyli będziemy mieli minus 4,5x, bo dodałem tego x, minus 10 odjąć 3 i 1 druga to jest minus 13 i 1 druga. Minus 13, 4,5x przerzucam na lewą stronę, czyli mam 4,5x to się równa 3, minus 13 i 1 druga. Dzielę stronami przez 4,5, czyli x to się równa. No i podzielmy sobie minus 13,5 na 4,5, możemy na kalkulatorze. Tylko wyczyśćmy, czyli mamy minus, gdzie tutaj jest minus, minus 13,5 podzielić, a minus się nie przyjął, na 4,5. A, wyszło, w sumie się podzieliło, czyli było w pamięci, czyli minus 13,5 podzielić na 4,5 to jest minus 3. Mamy x, a nasz x jest wartością minus 3. Ile wynosi y? Wystarczy w to miejsce tutaj pod x wstawić minus 3, czyli będziemy mieli minus 5 razy minus 3 odjąć 10. Co to nam daje w rezultacie? Wychodzi zatem, że y to jest minus 5 razy minus 3, czyli 15, odjąć 10, czyli to jest 5. Y ma współrzędne 5. Zatem punkt S ma współrzędne. Współrzędna x to jest minus 3, współrzędna y to jest 5. Zobaczmy, czy to na rysunku jest możliwe. Faktycznie na x może być minus 3, na y może być 5. Czyli piszemy sobie minus 3 i 5. Współrzędne środka naszego okręgu już mamy. Potrzebujemy jeszcze policzyć długość promienia. Jak policzyć długość promienia, skoro ten okrąg ma być styczny do naszej prostej AB, to jego promień będzie miał taką długość. Jego promień będzie miał taką długość, bo cały okrąg będzie wyglądał jakoś tak. Powiedzmy. Czyli trzeba znaleźć odległość punktu prostej, punktu S od prostej AB. Zatem musimy teraz obliczyć tę odległość. Jak to zrobić? Jest wzór na odległość dowolnego punktu od prostej. Ten wzór wygląda następująco. To jest jakieś ax0 plus by0 plus c podzielić przez pierwiastek z a kwadrat plus b kwadrat. No i zaraz powiemy, co jest czym w tym wzorze. Fakt faktem będzie nam potrzebne równanie prostej AB. Policzę sobie gdzieś pod spodem równanie prostej AB. Równanie prostej AB, czyli tak, mamy punkt A ma współrzędne minus 1, minus 5, punkt B ma współrzędne 5 i 1. Znowu sobie piszemy y to się równa ax plus b. Podstawiamy sobie punkty, czyli najpierw punkt B1 to się równa 5a plus b. Później postawię minus 5 to się równa minus a plus b.
Klamra, odejmujemy. Od dolnego równania górne. Minus 5 odjąć 1 to jest minus 6. Minus a odjąć 5a to jest minus 6a. B odjąć b to jest 0. Dzielimy stronami przez minus 6. Wychodzi nam, że 1 to się równa a. A to jest 1. Jeśli a jest jedynką, co z tego dalej wynika? Musimy obliczyć sobie b. No to ja sobie wstawiam w miejsce na przykład tutaj. Miejsce a1 i co wtedy będę miał, że 1 to się równa 5 razy 1 plus b. 1 to się równa 5 plus b. Piątka na drugą stronę, minus 4 równa się b. Zatem piszemy y to się równa x minus 4, to jest równanie naszej prostej. I my to równanie przekształcamy do postaci ogólnej, czyli przerzucamy wszystko na lewą stronę. Będę miał zatem minus x dodać y plus 4 to się równa 0. I to jest postać ogólna prostej. Teraz wypisuję sobie z niej współczynniki. To, co stoi przy x, to będzie duże a, czyli duże a to jest minus 1. To, co stoi przy y, to jest b, czyli duże b to będzie 1. To, co stoi jako wyraz wolny, to jest c, czyli duże c to się równa 4. I teraz tutaj podałem wzór ax0, byx0. Czym jest x0, czym jest y0? Nasze x0 to jest właśnie ten punkt, którego odległość mierzymy od prostej, czyli naszym x0 to jest minus 3, natomiast y0 to będzie 5. Y to jest nasze y0. Zatem podstawiając do tego wzoru, co otrzymamy? No to tak, nasze a, czyli minus 1, to wszystko będzie w wartości bezwzględnej, razy x0, to x0 przypominam było minus 3, razy minus 3, dodać b. Nasze duże b to było 1, tutaj było nasze duże b to było 1, a y0 to było 5. 1 razy 5, 5, dodać c, nasze c to było 4, to bierzemy pod wartość bezwzględną i pod spodem jest pierwiastek z a kwadrat plus b kwadrat. Nasze a kwadrat to jest minus 1 do kwadratu, czyli 1 plus 1. Co wychodzi na minus 1 razy minus 3 to jest 3, dodać 5 to jest 8, dodać 4 to jest 12. Pod wartością bezwzględną podzielić przez pierwiastek z 2. Wartość bezwzględna z 12 to jest 12 przez pierwiastek z 2, to jest to samo co 12 pierwiastków z 2 przez 2. 12 z dwójką się skraca, tutaj mamy 6, czyli to jest 6 pierwiastków z 2, taka jest długość promienia. No to już finalnie równanie naszego okręgu, no to będzie tak. X minus a, nasze a to jest tutaj to minus 3, czyli x minus minus 3 to jest x plus 3 do kwadratu, dodać y minus b, czyli będziemy mieli y minus 5 do kwadratu, równa się promień do kwadratu. Długość promienia tutaj policzyliśmy, to jest 6 pierwiastków z 2, czyli bierzemy 6 pierwiastków z 2 do kwadratu. I to jest odpowiedź, to jest równanie właśnie okręgu, o którym mowa w treści zadania.